Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Star Wars i Filneq, tak. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku idziemy sobie tutaj do epizodu szóstego, a czy, tfu! Czemu ja ciągle mówię epizod szósty? Trzeci, tak, idziemy do epizodu e, trzeciego. No i tutaj lecimy z misją pierwszą, e, która jest w sumie, myślę, że będzie dosyć trudna do tego, więc może być hardkorowo, może być łatwo, ale dobra. W każdym razie wbijamy zatem ten bitwa nad Coruscant challenge. No i bierzemy sobie tym razem, widzowie, ścigacz Anakina. Jest problem, bo ja generalnie nie za bardzo wiem, jak zdobyć e, pierwszy mini zestaw tej misji. Bo słuchajcie, bo oglądałem poradnik, jak przed chwilą oglądałem właśnie poradnik, jak e, misję pierwszą i drugą zrobić i w sumie nie wiem, jak ten, jak Pak Atak zero cztery osiem dwa, bo ten youtuber właśnie, bo tego youtubera ma właśnie poradniki, e, no ale dobra, jedziemy. Więc uwaga. O, no widzieliście? Dostaliśmy to kompletnie tak o, właśnie trzeba pamiętać o tym sterowaniu dziwnym dosyć. Ale dobra, damy sobie radę. Więc jak widzicie, no chyba ten pierwszy mini zestaw dostajemy po prostu tak o. Ale już nie będę dążył tematu, będę grać. I dobra, mamy. Więc na razie zebraliśmy wszystkie mini zestawy. Cieszy mnie to. Pyk i pyk, dobra. O dobra, tam jest raz. A, dobra, uff. Jezus, w ostatniej sekundzie normalnie. Więc no, jest hardkorowo. A, uff. No bo oczywiście musimy tutaj zdobyć wszystkie mini zestawy, widzowie. Bo jak... Dobra. Więc pozwólcie, że ja teraz się wyłączę i się po prostu skupię na grze.
Ha! Wow, czekajcie, czy my dostajemy te mini zestawy tak z automatem? Tak z automatu, tak. E, chyba tak. Wow. No bo właściwie ten mini zestaw chyba nie wleciał. Ale wolę nie eksperymentować na takich rzeczach. Po prostu spróbujmy wlecieć. Więc znowu się wyłączę na chwilkę. Dobra, mogę myślę, że znowu tutaj wrócić do życia na tym filmiku. W końcu został ostatni mini zestaw. Więc o, dobra, jest, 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 jest. A! Udało się! Dobra, widzowie. Zatem jednak, jak mówiłem, może być hardkorowo, może być łatwo, w tym przypadku było łatwo. O, w ogóle jaki ciekawy model rakiety. Taki trochę retro, ale no fajnie zrobione. Dobra. Udało się. Zatem pierwszy poziom w trzecim epizodzie zrobiony. Wracamy zatem do kantyny Mos Eisley. Już w tym tygodniu w takim razie zaczynamy e, robić, no, spróbuję kończyć prequele. Nie wiem, czemu tam nadal strzelali, ale już nie będę drążyć tematu. Jak to wcześniej mówiłem.
Będę, no, dalej grał, więc nim jeszcze przewincie, mogę wam powiedzieć pewną taką rzecz. Jeśli chodzi o naszą serię Minecraft Creative, to powiem, że spokojnie będzie bardzo dużo odcinków i może, i kto wie, może będzie nawet prawdopodobieństwo, że to wbije, że nasza seria Minecraft jeden trzynaście wbije ponad sto odcinków, kto wie, kto wie. Oczywiście dodając tego Minecraft jeden trzynaście Creative, no bo naprawdę, i powiem wam, że teraz jestem strasznie podjaranym grą na moim starym świecie. Naprawdę. W Minecraft Nether byłem już taki bardziej dobra. Obiecałem, zrobię to. I właściwie nie zrobiłem tego i seria skończyła się po czterech odcinkach. To chyba była najkrótsza seria na kanale, ale w sensie najkrótsza, która się najkrócej skończyła, no bo tylko cztery odcinki, czyli dwa tygodnie. Naprawdę. No bo oczywiście, ale oczywiście taka najkrótsza seria na kanale pod względem odcinków to właściwie nie była. No bo jakby nie patrzeć, najkrótszą serią obecnie jest są mapki od widzów, bo to są tylko dwa odcinki. Pamiętajcie, e-mail mój w opisie. Się wysyłajcie mapy. Więc spokojnie będziecie mieli nadal odcinki z tego, no bo naprawdę jestem strasznie wkręcony, żeby skończyć ten tunel i zrobić tą całą metropolię. Pamiętajcie, aby też wymyślać nazwy. W ogóle ten, że się narodził nowy pomysł stworzenia takiego państwa z wioski Honolulu, z tamtej wioski, która jest daleko tam. Okej, tak gadałem, że to, że już jestem w lobby, zatem lecimy, kanclerz w niebezpieczeństwie, a ja będę do was gadał podczas napisu. Weźmy sobie ducha Jody. Okej, lecimy zatem z tym koksem. Epizod trzeci. Zemsta Sithów. Rozdział drugi. Kanclerz w niebezpieczeństwie. Nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, że ja mówię Sith, a nie Sith. Jeśli ktoś pewnie za... Jeśli ktoś zaogląda, powie, e, mówi się nie Sith, tylko Sith. I powiem wam tak. Ja osobiście uważam... Dobra, przewinę sobie te napisy. I znowu będę do was gadać. E, że, no wiecie.
Że powinno się brać e, tego. No. Wersję wymu... Jak wymacie coś Star Wars, to mówcie w angielskiej wersji językowej. Ja nie wiem, w sumie mam tak, że jak ktoś lepiej brzmi... O, trafiłem Grievousa. Super. O, patrz jaki bug, uciął mu miecze świetlne. Dobra, nie szukajmy bugów, bo to nie jest dziennik bugów Minecraft, tylko to jest e, LEGO Star Wars Filmek, tak? No właśnie. Tutaj rozwalmy nasze droidy. E, tu z tego co wiem nic nie powinno być. A, skubany! Skąd się tu wziął? Naprawdę widzowie, ja nie wiedziałem, że tak, że można tak. Skubaństwo. Wjeżdża se windą. Nie wolno. Właśnie, zatem gincie od prawiduchu. Nie wiedziałem w ogóle, że tu jest winda. Naprawdę. Myślałem, że po prostu spadamy i już tam nie wracamy. A to proszę bardzo winda. I możemy zawsze wskoczyć e, Jar Jarem. Filneq bawi i uczy. Niczym M W K bawi i tuczy. Heh. Zgaszę cię. Dobra, patrzcie jakie teraz kitras. Ale mam jakieś złe przeczucie, że coś pominąłem. Jest to coś? To ktoś nie. Dobra, chodź Jodo, duchu. Tamtego Jodę ducha zostawiamy, bo on się teraz teleportuje do nas. Przecież nie. Zatem widmo Jody do akcji wkracza, nikt go nie widzi. Właśnie, grajcie duchami mocy, bo one są moim zdaniem bardzo O P, ponieważ... O, jakie masowe było tutaj. O, o! Słyszeliście? W każdym razie. I znowu. Bo ich nie widzą i ich nie da się zabić tak, wiecie, przez no, wrogiego nam N P C-ta. No przecież mogą bezkarnie używać mocy i atakować, i nikt ich nie widzi. Więc jak dla mnie spoko, naprawdę. Polecam Filneq Star-Craft. Polecam Duchy Mocy Jedi.
W sumie po co dodawałem Jedi? No bo nie mam przecież duchów mocy Sithów. No bo jak niektórzy wiedzą, ale może niektórzy tego nie wiedzą, ale jeśli ty, jeśli chcesz się uczyć w zakresie właśnie, jeśli chcesz się odrodzić jako duch mocy, to warunek jest jeden. E, musisz być, no jakby po prostu, no bardzo dobry. Nie możesz mieć sobie ani krztyny nienawiści, ani krztyny zła, dlatego Sithowie tego nigdy nie osiągną. A Darth Vader to osiągnął tylko dlatego, no przecież w głębi życia był nadal tym chłopcem, Anakinem Skywalkerem. I... Dobra, rozwaliło się w końcu. No i wiecie, widzowie, pod koniec życia się przecież odkupił, ratując swojego syna. Ale to już nie będę mówić, bo każdy zna tą fabułę, bo każdy, bo słuchajcie, nie wierzę, że nie oglądaliście szóstego epizodu. I nawet tak nie piszcie, bo, bo jak tak ktoś napisze, to ja mu odpiszę: halo, to nie jest Prima Aprilis! Był, Prima Aprilis był jakieś trzy dni temu, no bo dziś jest czwartego kwietnia. Nie licząc oczywiście tego dnia. Był trzy dni temu. Dobra, skoczmy zatem po nasz tutaj mini zestaw. Przy okazji możemy się już z tymi droidami uporać. Naszym Jodą. Taki z ciebie kurda. Kurda. Powiedziałem jak to coś przez D. Nie, prze, nie przeklnąłem. Nie, po prostu. Nie, Jezu. Kurde. Tak, powiedziałem kurde. Taki z ciebie kurcze Jodo James Bond. A jeśli jednak powiedziałem to przez jakąś inną literę, no to przepraszam, naprawdę, wymsknęło mi się. Ale nie, powiedziałem przez D. Nie no. Powiedziałem byłem to łagodnie, nie przeklinając czy nie, nie wiem, widzowie, naprawdę. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli mm, powiedziałem brzydkie słowo, no to, no to przepraszam, ale każdemu się czasami może zdarzyć, nie? Właśnie. Ale teraz zniszczmy naszego duchu. No tak, jednak potrzeba teraz tutaj błyskawic mocy.
Czekajcie, zmieńmy się na jakiegoś Jedi'a, dobra, Obi-Wana. Naprawdę, widzowie. Więc mam nadzieję, że wszystko, że powiedziałem, że po prostu pomy-, zapomniałem o... Pomyliłem A z E, a nie dałem do tego N albo nie wiem, coś gorszego. Ale dobra, ja tym nie rozwodzę. Sam obejrzę film i okaże się, widzowie, no okaże się. Obi-Wanie? Niż. No i tyle z Dooku. Rozpadł się. A Palpatine nie ma typa. Dobra, idziemy zatem dalej, widzowie. Nie no, powiedziałem to przez D. Powiedziałem kurda raczej. No to wymyśliłem nowe słowo. Gratulacje, Filneq Star-Craft. Słowo, słowotwórstwo. Ale czekajcie, nie, tu nic nie ma. Tak, tu nic nie ma. To na pewno nic nie ma. Idziemy dalej, bo tylko tracimy czas. Dobra, przewieńcie to sobie, widzowie. Albo i nie. Uciekać! Chodźmy za Obi-Wanem. On nas dobrze poprowadzi, widzowie, mówię wam. Bo on... Uff, prawie mało brakowało, widzowie, i już by zginęliśmy. Byśmy zginęli. Ale na szczęście tak się nie stało, zatem idziemy dalej, widzowie. Kontynuujemy nasz poziom. Mini zestaw. Kolej, a czy pierwszy. O, i patrzcie, duch, duchy mocy mogą też przez to przechodzić. Bardzo spoko. No mówię, duchy mocy są bardzo O P, bo one nie dostają żadnych obrażeń. Ani na przez wole. Jakieś, jakaś tam, jakieś wariactwo tam się dzieje. Dobra. O Jezu. Uszy mi więdną. Uciekajmy. Może i to nie jest najlepsze miejsce do ucieczki. Czyli e, główny, no jak to się nazywało? Czyli po prostu jest tak. No jak to się nazywało? Nie pamiętam. Ale dobra, nieważne, bo mamy piąty mini zestaw, więc udało nam się, dziękuję. Mam, mam nadzieję, że wtedy nic złego nie powiedziałem. Mam nadzieję, że to było takie moje językowe przejęzyczenie.
Udało się, widzowie. Zatem, dobra, w ogóle, wiecie co było dziwne? Zobaczcie sobie teraz, w tej chwili, widzowie, przewincie sobie do momentu, w którym kończyliśmy misję e, no tą z lataniem i zobaczcie, jak kończyliśmy misję tą e, no z tym poziomem, który teraz właśnie skończyliśmy, to zauważycie, że jak będziemy sobie, le, że jak mamy misję, w której latamy z, z naszym, naszymi e, myś-, gwiezdnymi myśliwcami, to potem jak zdobędziemy dziesiąty mini zestaw i taki, i będzie przybliżenie na ekran, to e, wtedy statki będą nas, nas nadal... A nie, dobra, w sumie, w sumie nieważne. No właśnie. Jednak to myśl, myślałem, że tak jest, ale nie, dobra, jednak to była pomyłka. Nieważne co ja teraz. Dobra. Ukończyliśmy e, dwie misje w trzecim epizodzie z niebieskimi mini zestawami, więc ja będę kończyć ten odcinek. Więc jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiacie łapki w górę, tak! Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro i niech moc będzie z wami. Cześć!